Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Audi A trzy z dwa tysiące czternastego roku produkcji. Audi wyposażona została w silnik diesla o pojemności dwóch litrów, mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, połączony z automatyczną skrzynią biegów. Audi do tej pory przejechała sto sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Jest to przebieg w stu procentach potwierdzony.
Na razie dyskusji o lockdownie nie ma, zapewnił minister Adam Niedzielski, a te drastyczne kroki to ma być powrót do dyscypliny w noszeniu maseczek, ograniczaniu kontaktów i zachowywaniu dystansu.
Dlaczego drastyczną? No bo w tej chwili ten poziom dyscypliny jest niestety bardzo niski.
Minister mówił też o wytycznych dla policji, o kontrolach, na przykład w środkach transportu zbiorowego. Legnica, Grażyna Wiatr, Radio Z.
Blisko Ciebie, obiektywne i niezależne. Takie są wiadomości Radia Z.
Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.